Siemano, to ja Notron, a teraz znajdujemy się na serwerze Survival Games VCraft. Tak, dostałem właśnie w piątek gift coda od mojej kochanej siostrzyczki, tak. No, i mam takiego fajnego skina, jeszcze z tyłu wam go pokażę, takiego sobie sam go zrobiłem. No, więc zaraz będę sg. I mam tu VIPa. Ile dwa może będzie działało jeszcze? Tak, jeszcze jest. 4, 3, 2, 1. Leć, leć niczym down. Foch, foch, foch. Foch, nie zdążyłem. No, tak to już jest. No, mam fajnego skina, mi się podoba. Nie tak jak ten bez obrazu, ale mi się jakoś nie podoba. Jak będzie mnie ten oglądał. <clears throat> Tak. No mi się nie podobają takie... Mi się normalne ludki, bez żadnych takich potworów. Kościa, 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 fuj. Nie, mi się takie nie podobają. No może kiedyś chciałem pandę, nie? Żeby mieć, ale zmieniłem zdanie. I sobie na Minecraft Shoes wygenerowałem, nie? Uuu, kurde. Jakoś cofki są. Nie wiem gdzie iść. Ile 17 jeszcze. Wow. Jeju. Kurde, to mi przeszkadza. Ale jest dobrze, mam 18 FPS-ów, próbowałem przedtem. Wow. Nie, to miałem ponad 8. Ale też mam ten włączony, sobie zrobiłem, nie, żeby 1 gigabajt, czy ile tam mi dodawało FPS-ów. Ale patrzcie, no to jest już chamstwo. Wiecie co, to wyjdę może z serwera jeszcze raz. Zaraz wracam. Dobra, już jestem, już odliczenie. <clears throat> Nie znam tej mapy. Fo, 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 fo. Mam jedzenie, to dobrze. O, mam aż tyle FPS-ów, lol. To mnie zadziwiło. No ale... O, to jest skrzynka.
I spadł. Hehe. Za pomocą pianki, jak to dziwnie brzmi. Brzmi jak to. Och. Forever. Foch. I don't like you. I don't like creeper. I don't. I don't know. I don't know. <laughs> Lol. Nie wiem, co ja lubię. Tak. Może tu będzie coś. Kurde, no wbijaj. Może mam lagi, nie? Ale takie mniejsze niż przedtem. 7 graczy jeszcze zostało. Tu jest. Ej, nie to. Spoczko. <clears throat> Tak. Może dzisiaj, albo nie, dzisiaj nie, bo ja byłem chory, nie, przez ten tydzień muszę ponadrabiać te rzeczy, wszystko takie. No i może nie dzisiaj, ale nie wiem dokładnie kiedy. Muszę nagrać z kimś, może z Wichrem, dwunastką. Foch, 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 foch. Jeszcze jedna arena i zaraz kończymy. Dobra, już jestem. Ja się zapatrzyłem, nie? I patrzę, a tu już 6 nieodliczeń. Fuch, dobra, lecimy gdzieś tam. Ale <clears throat> ten VIP jest nawet fajny. No bo możesz startnąć te w każdej chwili, nie? SG. Masz te wolne miejsce, nie? Zajęte na serwerze, jaki będzie pełny. Masz jeszcze, możesz, nie wiem, różne rzeczy. O kurde, co to się stało? No ale fajnie jest. Gramy na dziesiątce. Dalej na V-Crafcie. Ten V-Craft jest nawet fajny, mi się podoba. A tak. Teraz może na górze, ale może, bo nie wiem, czy mi się uda. Wyświetlą ci się serwery, na których nie będę, czyli od No Life'a, parkour na V-Crafcie, na tym akurat. <clears throat> Na jakim jeszcze od Blowa.
No wiecie jakim? Na tym, co się tam kupuje, można też, no różne rzeczy tam są, no ale dość fajny też jest na tym, na jeszcze jakim, jaki jeszcze jest tam serwer na hardkorze SKKF-a, down, down. Slime. Slime water. No i tak. Vlog, nie, co miało być na 25 widzów, przekładam na 30, już to kiedyś mówiłem, bo chcę sobie kupić kamerkę. Dobra, już jest. No, nie wiem, chyba na ósemce. Kurde, jaka cofka, lol. Ale mam teraz lagi małe. No. Jakie lagi, lol. Jak mnie cofa, lol. Została mi ta ochrona wyłączona. Spoko. Znowu te. Lol, żal mi. Ciekawe czemu mi to. O lol. No ale ten, kurde. Głupie to jest. No foch, forever ten serwer. Możemy przez nagrywanie mi tak się zrobi. Wiecie co? Za chwilę przyjdę. Siam ciam. Już jestem na serwerze od No Life'a. Na parkurze. Tak, kurde. Nie umiem się wybić. Wczoraj sobie grałem. Niestety mam jeszcze drugi level. Pierwszy dopiero jeszcze. Możecie zobaczyć. Nie na No Life'a, na Na stronie. Nie, i wpisać Notron for Notron. Ale patrzcie, czekajcie, pokażę wam coś. Widzicie? No, Notron for Notro. A nie, dobra, bo kiedyś był. Nie, to było na tym u tego, u Werteza na serwie. No, że pisał mi czy E, A, E, A, S, A, C. Nie, że Notron for no. Chyba not, nie, Notro, Notro chyba. Wełniany bieg ten jest łatwy. Właśnie tego jako pierwszy ten przyszłem. Foch. Jakie mam cofki, nie wiem czemu. Czekajcie, zobaczymy ustawienia. Max FPS, normal distance, short damy. Lol, teraz tu znowu chodzę. No dobra, to wiecie co. To ja się pożegnam na razie, trzymajcie się, cześć, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, na razie, trzymajcie się i cześć, na razie. Bo mam lagi, wiecie, nie idzie grać, na razie.